Auto wyposażone jest w aktywny tempomat, line assist, zatem to, co teraz robię, jest teoretycznie legalne. Eee, przejąć kierowanie, ok. No włącza się to co chwilę, co chwilę nas prosi, ale no jako tako da się na przykład, nie wiem, tam butelkę wody odkręcić w spokoju. Na początek kilka suchych faktów, które są nie bez znaczenia. Słuchajcie, to auto mierzy ponad cztery przecinek siedem metra długości, zatem całkiem pokaźnych rozmiarów pojazd. Z lusterkami ponad dwa metry szerokości, ale tylko metr trzydzieści osiem wysokości, zatem ten samochód, gdy jedzie po ulicy, prezentuje się po prostu Sicala V M A. Jest po prostu genialny, świetny, przykuwa uwagę samymi swoimi proporcjami. Już pomijam to, że ten samochód jest po prostu ładny. Wygląda jak milion dolarów, zwłaszcza w tym białym lakierze i z tą felgą. No i tutaj wisienką na torcie jest pakiet S-Line, dzięki któremu wygląd zewnętrzny tego samochodu prezentuje się zadziornie, a wnętrze wyposażone jest w genialne fotele, genialną kierownicę i samo wyposażenie tego konkretnego egzemplarza jest po prostu mm, miód, malina i cytryna. A ta cytryna to troszeczkę kwasku, no bo jednak tylko dwa litry i jednak tylko ośka. Jest to samochód stworzony dla szpanerów. Jest to auto reprezentacyjne, krzyczące wręcz do wszystkich wkoło, patrzcie, ile ja mam hajsu. I słuchajcie, ja w sobie mam duszę szpanera, tak bardzo, ale to bardzo głęboko ukrytą i ona rozkwita właśnie czasami, gdy w ręce dostanę samochody tego pokroju. W momencie zamknięcia drzwi sobie myślę, kurde, fajne auto. I jadąc tym samochodem tylko obserwuję, ile spojrzeń ten samochód skradnie. I wiecie co? Bardzo dużo. Widocznie ludziom się musi podobać i nie ma co się dziwić, bo auto kurwa wygląda genialnie. Ogólnie w samochodzie tym siedzi się tak troszeczkę sportowo, troszeczkę na takim wyjebaniu. Czuję się jak hrabia jadąc tym samochodem. Siedzimy nisko i głęboko, co jest typowe dla Audi. Zobaczmy, jak to autko trzyma się drogi. I to jest właśnie Audi. Bardzo lubię, jak te samochody skręcają. Bardzo wiele opinii w internecie albo od znajomych zasłyszycie, że Audi nie skręca, bo ma napęd na przód i silnik przed przednią osią, zatem skręcać dobrze nie może. A się okazuje, Że Audi w takich ciasnych zakrętach albo na szybkich łukach na drogach krajowych skręca lepiej i lepiej trzyma się drogi niż uwielbiane przez wszystkich B M W.
Ożeż ty chu...
Zwolnijmy do pięćdziesięciu, nastawy Dynamic i test łosia. Dla tego samochodu taki test to mrzonka. On nawet nie poczuł, że ja skręciłem. Zawieszenie, układ kierowniczy, wszystko perfekt. Dobrze, moi drodzy, zatem rozejrzyjmy się po wnętrzu tego samochodu. Po pierwsze, wirtualne zegary, tak zwany virtual cockpit. Jest to fajne wyposażenie. Możemy sobie tutaj na przykład rzucić, y, dużą mapę nawigacji, co myślę jest całkiem praktyczne. Ja ogólnie jestem raczej fanem analogowych zegarów, ale te w Audi jakoś mi się podobają. Kierownica w tym aucie to pierdolony majstersztyk. Ktoś, kto ją zaprojektował, jest kurwa geniuszem. Po pierwsze, wyprofilowanie. Genialnie leży w dłoniach. Druga sprawa, idealna wręcz grubość. Trzecia sprawa, jakość wykończenia. I następna rzecz, zobaczcie, jak mocno ona jest wklęsła. Jak się bierze tą kierownicę w dłonie, bo to jest kierownica żywcem wyjęta z Audi R S, po prostu bierzemy ją w ręce i dostajemy pierdolca. Mamy wrażenie, że prowadzimy samochód stricte sportowy. Dodatkowo w tym egzemplarzu za kierownicą mamy łopatki do zmiany biegów, co przetestujemy podczas jazdy. Jak Wam już tutaj pierdolę o tym wnętrzu, to może sprawdźmy jakość wykończenia. Audi to przecież marka premium, zatem spodziewamy się, że te wszystkie materiały będą mięciutkie niczym chmurka. No i deska rozdzielcza faktycznie coś tam się pod palcem ugina. Tutaj mamy prawdziwie aluminiowe dekoracje, są chromy. Całe szczęście w całym tym samochodzie nie znajdziemy nawet centymetra kwadratowego pierdolonego piano black. Tutaj Audi zadbało o to, żeby użyte materiały za szybko się nie zużywały i były praktyczne. Zatem tutaj na środku mamy plastik, który ma taką przyjemną fakturkę, ładnie to wygląda. Tutaj mamy taki nie do końca zamykany jakby schowek. Podłokietnik jest całkiem komfortowy, obszyty skórą. Pod spodem mamy indukcyjną ładowarkę, gniazda U S B, jest też A U X, jest kolejne gniazdo dwunastowoltowe, zatem tutaj możemy, y, naładować telefony, podłączyć nawigację, tylko po co, skoro mamy wbudowaną. Y, no ale zadbano o to, żeby właśnie wiele rzeczy naraz można było ładować. Schowek przed pasażerem bardzo ładnie wykończony, jest miejsce na monety, jest też miejsce na karty S D i na pęd C D. Zatem możemy sobie tutaj wrzucić ulubioną muzykę na kompakcie, tak jak było kiedyś, i posłuchać naprawdę wysokiej jakości muzyki. Nie wiem, jak Audi to robi, ale akustyka wnętrz Audi jest po prostu genialna i nawet zwykłe głośniki grają po prostu świetnie. Przede wszystkim czyste i głębokie basy.
A ja taką muzykę, takie dudnienie po prostu lubię. Boczek drzwiowy jest miękki, w tym miejscu Alcantara. Również tutaj na drzwiach mamy prawdziwie aluminiowy dekor. Klamka niestety jest plastikowa. Niestety w przypadku takich metalowych dekorów łatwo jest je zarysować, zatem na nich dosyć szybko widać rysy i zużycie. Podłokietnik jest, no jak na Audi, to względnie komfortowy. Kieszenie w drzwiach niestety nie są zbyt duże, nie są też jakoś genialnie wykończone, bo mamy tutaj plastik, a na spodzie tylko rzuconą taką gumę, żeby przedmioty wyciszyć. Za kierownicą znajdziemy też ładnie wykończony schowek i zobaczcie na to. To jest schowek, który służy chyba do wożenia kija baseballowego, bo jest pieruńsko wręcz długi. Ja mam wrażenie, że przez niego będzie można na przykład, nie wiem, wymienić żarówkę. Chociaż lampy mamy LEDowe. Nie, naprawdę nie wiem, dlaczego on jest tak długi. Przecież cokolwiek tam wrzucimy i to tam się potoczy daleko i podczas jazdy będziesz się wychylał jak jakiś Rumun, żeby to wyciągnąć. Nie wiem, dziwne, dziwne. Ja Audi szanuję za jedną rzecz, mianowicie za to, że każdy przycisk w tym samochodzie, kurde, nie ten, może ten, może ten, może ten, o, albo ten i ten, wszystkie brzmią tak samo. Ja myślę, że oni mają jakiś dział akustyczny i oni projektują każdy pojedynczy przycisk, żeby on brzmiał tak, jak Audi sobie wymyśliło chyba dwadzieścia pięć lat temu. W Audi A sześć C pięć pierwszy raz mieliśmy te przyciski chyba tak klikające. I słuchajcie, nowa na przykład A sześć C osiem ma, już wiecie, te ekrany tutaj do klimy, tutaj ekran info rozrywki, no i nie mamy tam zbyt wielu przycisków fizycznych, manualnych. I wiecie co? Jak się dotyka ekran w Audi, to te kliknięcie ma o ten dźwięk. Tak mi się podoba to dopieszczenie szczegółów, że oni zwrócili uwagę na to, żeby każdy ich przycisk kurwa brzmiał tak samo. Na przykład Mercedes potrafi zrobić tak samochód, że każdy przycisk jest kurwa z innej beczki i mi się to nie podoba. Skrzynię mam w trybie S, auto jest w trybie Dynamic i tutaj mamy lepszej jakości asfalt i możemy sobie wykonać próbę zero sto. Ciekawe, czy w dieslu w Audi jest kontrola startu. Wyłączamy kontrolę trakcji. Mocno wduszamy pedał hamulca. Gaz. Nie ma. Ale ruszymy tak jak... O!
Mamy w tym samochodzie łopatki za kierownicą, zatem zobaczmy, jak one działają. Wejdźmy też w tryb Dynamic, żeby auto było jak najbardziej sportowe. No i zacznijmy od redukcji. O kurde! Redukcja jest natychmiastowa. Auto absolutnie nie czeka. Od razu po kliknięciu bieg jest zmieniony. A w górę? No. Właśnie tego się spodziewam po łopatkach za kierownicą, że one będą działać od razu. I tak jest w rzeczywistości. Audi A pięć to samochód o sportowej sylwetce. Mamy tutaj nisko poprowadzony dach, ale zobaczcie, że ilość miejsca nad głową jest taka sama właściwie jak w Audi A cztery B dziewięć. Ja teraz mam prawidłowo ustawiony fotel na metr siedemdziesiąt cztery i pójdziemy na tylną kanapę, zobaczymy, ile jest miejsca z tyłu, ale przed tym test zamykania drzwi. No tak. Bezramkowe drzwi jednak mają to do siebie, że ich dźwięk, ich klapnięcie nie jest takie fajne jak takich drzwi pełnych. I tutaj słyszymy właśnie takie, ja to nazywam rozklekotanie. Idziemy na tylną kanapę. Pyk. Hmm. O. A tylne drzwi zamykają się podobnie. E, Słuchajcie, jakość wykończenia z tyłu jest taka sama jak z przodu. Mamy też schowek w drzwiach, to na duży plus. Są siatki w oparciach przednich foteli. Mamy trzecią strefę klimatyzacji. Akurat nie włączyłem zapłonu, ale tutaj sterujemy tylko i wyłącznie temperaturą. W tym miejscu znajdziemy popielniczkę i gniazdo dwunastowoltowe. Mamy całkiem komfortowy podłokietnik, który ukrywa w sobie dwa cup holdery. Sama kanapa jest ciekawie wyprofilowana. Nie wiem, czy to widać na filmie, ale ona jest bardzo głęboka, zatem jak tutaj wsiadamy, to musimy pokonać taki całkiem pokaźny garbik, ale dzięki temu trzymanie boczne będzie bardzo dobre i też y, czuję od razu, że jest to kanapa bardzo wygodna. Zagłówki, o, miękkie, alkantarka i isofiksy na jebanych zaślepkach. Nie wiem, kto to w ogóle przepuścił w momencie projektowania samochodu, żeby to robić, ale to już mniejsza z tym. No i co? Ilość miejsca, tak? Czy na tylnej kanapie w Audi A pięć Sportback da się jechać? No ja mając metr siedemdziesiąt cztery już dotykam swoimi kudłami tej pięknej czarnej podsufitki, zatem myślę, że metr siedemdziesiąt pięć, metr siedemdziesiąt siedem to takie maksimum, żeby siedzieć prawidłowo. Ale oczywiście możemy przecież się rozjebać jak hrabia I wtedy zyskujemy parę centymetrów, więc na upartego do metra osiemdziesięciu pięciu ktoś tutaj pojedzie. Ale będzie problem, jeśli kierowca również będzie miał metr osiemdziesiąt pięć, bo teraz fotel jest ustawiony na metr siedemdziesiąt cztery i ja siadając sam za sobą prawidłowo mam taką ilość miejsca. Teraz cofniemy ten fotel o dziesięć centymetrów, damy tu kogoś dziesięć centymetrów większego ode mnie, no i będzie miał nogi, kurwa, tutaj. A ten plastik raczej do najmiększych nie należy. No ale jak na sportową sylwetkę tego samochodu, to na ilość miejsca z tyłu absolutnie bym nie narzekał. Oczywiście nie jest to limuzyna do przewożenia tutaj rosłych osób z tyłu, ale do takiego nawet rodzinnego użytku, mam tutaj na myśli dwa plus dwa, czyli dwójka dzieciaków z tyłu, to myślę, że tak na luzaczku można ten samochód traktować jako auto rodzinne. I można go też traktować jako auto rodzinne ze względu na bagażnik, bo mamy tutaj czterysta sześćdziesiąt pięć litrów. Jak na taki sportowo wyglądający samochód jest to litraż moim zdaniem imponujący. Bagażnik jest, jak to w Audi, wysokiej jakości wykonania. Mamy siateczki, gumeczki, haczyczki. Specjalnie zdrabniam, żebyście mnie mogli zjebać w komentarzach. Po lewej stronie znajdziemy całkiem duży schowek, a pod podłogą bagażnika kolejny. Myślę, że tutaj można naprawdę sporo przedmiotów upchać. W Audi podobają mi się komory silnika. Tutaj wszystko jest tak poukładane, tak po niemiecku. Mamy niemiecki porządek, jest osłona silnika, która ładnie wygląda, jest zbiorniczek. Wszystko jest tak wykonane, że przyjemnie się po prostu na to patrzy. To świadczy też o jakości. Jak już tutaj jesteśmy, to zwrócę Waszą uwagę na pokrywę silnika, na maskę. Ona się w Audi A cztery B dziewięć i w Audi A pięć zamyka bardzo ciężko, trzeba użyć sporo siły. I nie świadczy to absolutnie o wypadkowości. To jest tak zwana poduszka powietrzna dla pieszych. Audi wyposażyło swoje samochody właśnie w takie wyposażenie, żeby w przypadku takiej kolizji z pieszym, no, przebiegła ona, ta kolizja, w przyjemnych okolicznościach. <laughs> Tak sobie to wytłumaczmy. No, ogólnie chodzi o to, żeby głupi pieszy sobie łba nie rozjebał o naszą szybę i nie umarł na śmierć. Powiem wam, że fajnie jeździ mi się tym samochodem. On jest taki, taki lekki, taki niewymagający, taki leniwy, ale gdy trzeba, nawet ta dwulitrówka pod maską nie przeszkadza, bo auto fajnie się spina, fajnie się też prowadzi. No i mamy w tym aucie też aktywny tempomat. No to sobie go włączmy. Mam sto dziesięć. O. Przed nami jedzie ciężarówka, do której zaraz dojedziemy. Mamy tutaj też line assist, więc zobaczmy, czy samochód nas utrzyma w pasie ruchu.
Elegancko. Mamy tutaj dosyć wyraźny łuk w lewą stronę i auto sobie jedzie elegancko. Nie myszkuje od pasa do pasa. No oczywiście, że po chwili potrzebuje przejąć sterowanie, ale to tam tylko łapiemy i... No, myślę, że aktywny tempomat w tym samochodzie da nam chwilę na przykład na otwarcie butelki z wodą, czy napicie się e, kawy. Możemy puścić kierownicę i bez stresu to zrobić. No i też aktywny tempomat, który śledzi samochód przed nami, wyhamował nas i elegancko i trzyma ten sam dystans. E, tutaj dystans mogę sobie zwiększać i zmniejszać. To teraz zmniejszymy. Zobaczymy, jak blisko tego tira podjedzie. Ja nic nie robię, to auto samo przyspiesza. Też nie trzymam kierownicy. O, tir hamuje. I Audi też zwalnia. A przed nami zjawisko w Polsce stosunkowo częste, czyli wyścig ciężarówek. O, o ale fajnie. Aktywny tempomat bez mojej ingerencji sam zwalnia. Genialne urządzenie na trasę. Ogólnie jakbym miał opisać jazdę tym samochodem, to ona jest taka lekka, taka odprężająca. Wspomaganie jest bardzo mocne. Auto tak leciutko skręca, tak cichutko się prowadzi, tak łatwo się napędza, że naprawdę mamy wrażenie, że ten samochód waży z pięćset kilogramów. Naprawdę, towarzyszy nam takie uczucie, że to taki lekki, zwiewny samochodzik, ale bardzo też precyzyjny. O, ma też bardzo fajne hamulce. No, hamulce we współczesnej motoryzacji są ewidentnie dużo lepsze niż kiedyś. I mnie w sumie zastanawia, skąd jest ta różnica, bo nadal to jest tarcza hamulcowa z, ze stali, z żeliwa i mieszanki, kurwa, węglowo, chuj wie jakiej. Do tego jest zacisk, który ma tłoczków jeden albo dwa. Do tego jest płyn hamulcowy, który od lat się nie zmienił. A współczesne układy hamulcowe są ewidentnie bardziej wydajne niż te, co były, nie wiem, dziesięć piętnaście lat temu. I absolutnie nie wiem, skąd jest ta różnica, bo sama budowa przecież się nie zmieniła. Silnik, który tutaj pracuje pod maską, dwulitrowy, ma sto dziewięćdziesiąt koni i jego największą zaletą jest spalanie. Akurat w tym egzemplarzu mamy średnie spalanie z trzynastu i pół tysiąca kilometrów siedem i dziewięć. Natomiast musicie wiedzieć, że mój tata ma A cztery B dziewięć z tym samym silnikiem, tylko że w manualu. Mój tata jeździ tylko dalekie trasy i spala samochodem przy średniej prędkości około sto dziesięć do stu dwudziestu pięć i cztery. Także te silniki w trasie są zajebiście oszczędne.
Już nie będę zmieniał kadru kamery. Szybciutkie podsumowanie Audi A pięć Sportback z dwulitrowym dieselkiem pod maską. Jest to samochód, który genialnie wygląda, ma sportową sylwetkę, jego wygląd aż krzyczy: patrzcie na mnie, mam dużo kasy. Auto rzuca się w oczy. Jest to samochód, który pod każdym kątem wygląda po prostu seksownie. Ma fajną dupę, ma fajne, zgrabne bioderka, przód zajebisty, ten biały lakierek plus pakiet black. No wygląda to wszystko po prostu świetnie. Wnętrze jakościowe, ergonomiczne, z wysokiej jakości materiałów. Świetnie się też tutaj siedzi. Bardzo wygodne fotele. Genialna skrzynia automatyczna z tą drobną wadą, że ma muła, gdy się rusza jakby od zera, ale to nie jest wada Audi, tylko ogólnie skrzyń dwusprzęgłowych z grupy Volkswagena. Świetny układ kierowniczy. No, powiem wam, że o tym samochodzie można mówić tylko w superlatywach. Można co najwyżej ponarzekać w tym samochodzie na praktyczność, chociaż to jest nie na miejscu, bo nie po to wybieramy czterodrzwiowe coupé, żeby z tyłu wozić kolegów, którzy mierzą metr dziewięćdziesiąt, więc no to jest też taka wada na siłę. No nie wiem, ten samochód jest generalnie zajebisty. Życzyłbym sobie, żeby pod maską tego samochodu było trzylitrowe T D I i napęd quattro. Wtedy masz samochód kompletny, który można kurwa jeździć do końca życia właściwie. Świetny samochód, naprawdę świetny. Nie ma żadnej rzucającej się na szybko wady. Ekonomiczny, dobrze wyciszony, fajnie zawieszony, wyposażony. Kurwa rzuca się w oczy. Jak to Audi będzie długo trzymać wartość, jak to Audi, jego wygląd, taki może troszeczkę powściągliwy, taki troszeczkę zachowawczy, bo nie jest to samochód jakby krzykliwy z wyglądu, on jest proporcjonalny, bardzo ładnie narysowany, ale taki prosty w formie, więc on będzie długo wyglądał świeżo, tak jak pierwszy A pięć. Pierwsze A pięć powstało w dwa tysiące ósmym roku i do dzisiaj wygląda zajebiście. I to samo czeka tą generację Audi A pięć. Za piętnaście lat, za dwadzieścia lat ten samochód nadal będzie tak samo seksowny jak teraz. Także, kurwa, co by nie mówić, zajebiste auto. Sam bym siebie w takim widział i to bardzo, bardzo chętnie.
I to by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Zerknijcie w opis pod filmem, zostawcie jakiś komentarz, like, a kto nie subskrybuje, niech kliknie ten guziczek pod filmem. No i cóż, żyjcie zdrowo i bogato. Na razie.